Zgadzam się z tym. E, A mają, jako, e, mają Państwo jakieś e, pomysły na dalszą współpracę? Czy to jest tak, że kończycie Państwo projekt Grechuta i każde...
Projekt Maanam.
Projekt Maanam. Znaczy tak, już dzisiaj mogę powiedzieć, że reaktywujemy zespół Maanam.
Bardzo proszę.
Ja będę na wokalu, Marek ma kilka kompozycji. No i tak to będzie. Nie, no to oczywiście żart. Wiesz co, ja myślę, że chyba najpiękniejszą rzeczą jest to, że...
Założymy jakiś kabaret może.
Ja myślę, że najpiękniejsze jest to, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy, czyli teraz nam się przepięknie współpracuje z Markiem, dograliśmy się na scenie idealnie. E... Tak, na koncertach, a są jeszcze próby, kiedy one się czasami wymykają spod kontroli i, i ekipy technicznej, i, i akustyków, i zaczynamy grać y, różne pieśni Maanamu również, y, bo usłyszeć y, na przykład główny motyw do...
Świetnie śpiewa Kocham cię, kochanie moje. Zrobimy kiedyś niespodziankę.
Bo usłyszeć kocham cię, kochanie moje, jak Marek gra tun, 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 tymi rękoma na tej, na tej gitarze y, i taką barwą, jaką znamy, to, to jest coś.
Musisz nagrać, bo śpiewają, śpiewają to dziewczyny, musisz nagrać pierwszą wersję męską. Męską K C K M, bo wiesz, jak zespół na te, na, nazywa utwór Kocham cię, kocham, kochanie moje K C K M.
I tak trzeba, wiesz co, musimy zrobić ten Maanam jeden, to nam... Aha, K C K M, dobrze.
Musisz to zaśpiewać.
No bo, bo tytuł do, dość długi, no ale właśnie z Markiem jest... Marek, Marek jest magią, to jest maestro.
Potem,
Ale też nie jest bajarzem.
po,
Teraz właśnie Państwa czaruję, <laughs> co Marku?
potem pr, pr, projekt Rolling Stonesi, potem Beatlesi i tak już możemy do...
I tak dolecimy, tak.
A jak grało się Państwu w Bolesławcu? Możemy liczyć na e, jakiś następny koncert?
No mili Państwo, mam nadzieję, że, że zostajemy jeszcze tutaj zaproszeni, ponieważ grało się fantastycznie, był bardzo fajny odbiór. Nawet nam zabrakło płyt po koncercie, co się nam nie tak aż często zdarza, także myślę, że, że wspomnienia będziemy mieli bardzo, bardzo pozytywne i mam nadzieję, że tutaj zawitamy jeszcze i to w jakimś takim niedługim czasie, w, w podobnym albo i takim samym składzie.
Dziękuję bardzo za wywiad, życzę dalszych sukcesów.
My dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich, którzy nas oglądają i do zobaczenia.
Marek Jackowski i Michał Szulim. Dziękujemy.
Michał Szulim, zespół Plato. Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań, ciężkich godzin w miastach wielu. I znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu.
Ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów książek, oczy twe jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. Tara, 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 ra, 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 ra.
U twych ramion płaszcz powisa, krzykliwy z leśnego ptactwa. Długi przez cały korytarz, przez podwórze, aż gdzie gwiazda Wenus, a ty śląg i górność chmur, blask wody i kamienia. Chciałbym oczu twoich chmurność ocalić od zapomnienia. Para, para, para,
Bardzo dziękuję.
Marek Jackowski. Wielkie brawa. Szanowni Państwo, ale nasza płyta yy, nie tylko łagodnymi dźwiękami stoi, o czym za chwilę się, się Państwo przekonają, ponieważ jest to chyba najostrzejszy utwór z tejże płyty, piosenka, którą na pewno doskonale znacie, Wiosna, ach to ty.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi, wcześniej niż oczekiwałem. Przyszły te cieplejsze dni, zdjąłem z niej zmoknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało. Wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna, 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 to ty. Wiosna, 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 to ty. Wiosna, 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 to ty.
Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknię, lekko płynął wiosny strumień. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją jak śpi. Bez niczego zrozumiałem, lato jakże ty, lato, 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 jakże ty. Lato, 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 jakże ty. Lato, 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 jakże ty. Od gorąca twych promieni zapłynęły liście drzew, od zieleni do czerwieni krążył lata senny lew. Mała chmurka nad jej czołem, mała łezka czuły smak. Pociemniało, poszarzało. Jesień, jak to tak? Jesień, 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 jak to tak? Jesień, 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 jak to tak? Jesień, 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 jak to tak? Białe wiatry już zawiały wiosny, lata, wszystkie znaki. Po niej tylko pozostały przemarznięte dwa leżaki. Stoję w oknie, wypatruję, nagle dzwonek u mych drzwi. Zima, zima, wchodźże szybciej, ogrzej się na parę chwil. Wiosna, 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 kto ty? Wiosna, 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 kto ty? Lato, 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 że ty. Wiosna, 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 kto ty? Jesień, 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 jak to tak? Wiosna, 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 kto ty? Lato, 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 że ty. Wiosna, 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 kto ty? Jesień, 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 jak to tak? Wiosna, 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 kto ty? Wiosna, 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 ach to ty! Lato, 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 jakże ty! Jesień, jesień, jak to tak? Lato, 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 jakże ty! Wiosna, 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 jak to tak? Jesień, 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 jak to tak? Lato, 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 jakże ty, jakże ty, jak to tak, jak to tak?
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w cenie dzisiejszego biletu była pralnia dla mnie, także nie przejmujcie się, jak wyglądam teraz z tyłu. Mili Państwo, zagrałem wam teraz naszą piosenkę. Mam nadzieję, że się nie wystraszycie, ponieważ Projekt Grechuta jest naszym czwartym albumem i utwór, który teraz Państwo usłyszą, piosenka najbardziej pochodzi z naszej trzeciej płyty, Krótka wiadomość tekstowa. I utwór powstał bardzo łatwo, ponieważ wziąłem kartkę papieru i napisałem rzeczy, które ja osobiście najbardziej lubię i się same ułożyły w piosenkę. Także jeżeli tak się pisze teksty, to ja bym tak chciał zawsze. Zwróćcie Państwo uwagę na instrument naszego kolegi, przyjaciela, druha Marcina Lizaka. Podobno każdy gra na w miarę proporcjonalnych instrumentach. Zobaczcie, Karol ma dużą gitarę, Dominik ma duży bas, Max ma dużą perkusję, mam ogromny statyw, a Marcin ma fajne okulary.
A ja mam akordeonik.
A zatem, mili Państwo, z tej karteczki mi, mi wyszło, że po pierwsze to ja lubię być sam, raz na jakiś czas, zupełnie sam, zupełnie sam. Wina smak w deszczowy i jesienny dzień, zapach kawy, gdy obudzisz mnie, obudzisz mnie, obudzisz mnie. Lubię, gdy już usłyszę cię, twoich kroków dźwięk, gdy zbliżasz się, gdy zbliżasz się, gdy zbliżasz się. Najbardziej lubię patrzeć, kiedy śpisz i kiedy już pod wieczór pukasz do mnie, mówisz. Ja słucham. Najbardziej lubię, gdy leżymy nago i gdy wieczorami deszcz uderza w szyby i mówisz, ja słucham cię.
Muzyki dźwięk, gdy ciemno już, nasze zdjęcia, co, co pokryje kurz, pokryje kurz, pokryje kurz. Najbardziej lubię patrzeć, kiedy śpisz i kiedy już pod wieczór pukasz do mnie, mówisz. Ja słucham. Najbardziej lubię, gdy leżymy nago i gdy wieczorami deszcz uderza w szyby i mówisz, ja słucham cię. Najbardziej lubię patrzeć, kiedy śpisz, kiedy już pod wieczór pukasz do mnie, mówisz. Ja słucham cię. Najbardziej lubię, gdy leżymy nago i gdy wieczorami deszcz uderza w szyby i mówisz, a ja słucham cię.